Przede mną świetna pompa głębinowa z rodziny 3,5 calowych pomp serii SRH. W tym przypadku mamy model 4-16. Taka pompa ma niewątpliwą przewagę nad innymi. Oryginalnie wyprowadzony przewód o długości 30 metrów. Silnik jednofazowy, więc na końcu wtyczka do gniazdka. Może być sterowana przez klasyczny wyłącznik ciśnieniowy wraz ze zbiornikiem tworzy nam zestaw hydroforowy, albo możemy posłużyć się automatem lub sterownikiem inwerterowym. Wówczas mamy zmianę częstotliwości i silnik raz zwalnia, raz przyspiesza, aby zapewnić stałe ciśnienie. Świetne parametry. Pompa zapewnia aż 107 litrów maksymalnej wydajności i ciśnienie prawie 9 barów. Przy niedużym silniku 1,1 kW. Świetne rozwiązanie. Silnik, jak wspomniałem, jest jednofazowy, więc nie będzie problemu z zabezpieczeniem przed utratą jednej fazy. Tu ten problem nie występuje. Ale co może wystąpić? Praca na sucho. Dlatego warto zabezpieczyć pompę przed pracą na sucho odpowiednim zabezpieczeniem lub, jak wspomniałem, sterownikiem inwerterowym, który ma wbudowane to w sobie. Świetne rozwiązanie. Uwaga, korpus tłoczny ze stali nierdzewnej. Podobnie jest z korpusem ssącym, króćcem ssącym. W tym miejscu mamy zasysanie wody, część hydrauliczna i tłoczenie wody przez króciec tłoczny. Świetne rozwiązanie. Jak wspomniałem, 30 metrów kabla. Jest to niespotykane, dlatego warto zainteresować się tą ofertą. Na pompę udzielana jest oczywiście gwarancja. Zapomniałem dodać najważniejszego. Pompa ma pływające wirniki, czyli zabezpieczenie pompy przed wytarciem się wirników przez piasek. Pływające wirniki pozwalają na pompowanie wody z pewną zawartością piasku. Dlatego te pompy świetnie sprawdzą się do nowych studni, świeżo wykopanych. Jak widzicie, zobaczcie, tutaj mamy specjalne uszka do podwieszenia pompy na lince, a specjalny klinik pozwala na jej fajne umocowanie. Uniemożliwia to przetarcie się linki, no i zagubienie pompy w studni. Serdecznie zapraszam po serię pomp SRH do HYPO. Jeśli nie wiesz, jaka pompa będzie najlepsza w Twoim przypadku, nie wahaj się i zadzwoń do nas. Nasi doradcy już czekają na Twój telefon, chętni doradzić najlepsze rozwiązanie dla Ciebie. Zapraszam do HYPO.